Jak uzdrowić żeńską energię? Ok, żeńska energia to jest czakra sakralna, czakra serca i czakra trzeciego oka. Czakra sakralna to jest relacja z mamą, czakra serca to jest relacja z partnerem, partnerką, a czakra trzeciego oka jest relacją z dziećmi. Czakra sakralna jest to odpowiedzialna jest za odczuwanie emocji, radości, czyli załóżmy, jeżeli wy nie mieliście relacji z mamą albo była ona zaburzona i wasze potrzeby emocjonalne nie były zaspokojone, no to dzisiaj brakuje właśnie wam tej żeńskiej energii. Dlatego tak ważne, żeby tą relację z planu fizycznego sobie poukładać. Jeżeli nie ma mamy, no to z planu duchowego. Czakra serca, no jest to relacja z partnerem i tak samo, czyli trzeba ponaprawiać stare relacje i powychodzić z nich mentalnie oraz emocjonalnie. I również bieżącą relację, jeżeli macie, naprawić albo zakończyć, jeżeli to jest potrzeba. Tam różne są rzeczy. I czakra trzeciego oka to jest intuicja, tak zwana kobieca, czyli kobiety najbardziej mają tą intuicję, prawda, nieraz się mówi wyczuloną. I taką zadaniem waszym jest tutaj uzdrowić relacje z dziećmi, jeżeli macie. Jeżeli nie macie, no to na planie duchowym trzeba rozpakować i po prostu pogadać samym ze sobą, tak, czemu nie macie tych dzieci, czy w ogóle chcecie mieć dzieci, czy może nie możecie mieć dzieci, tak? Różne są przyczyny. I trzy te czakry są czakrami, w których jest ulokowana żeńska energia. I teraz popatrzcie na to, bez naprawienia czakry sakralnej, czyli emocji, jesteśmy po prostu, jesteśmy jak we mgle, okay? Bo nie czujemy i od tego trzeba zacząć. Po prostu mamy wyparcie emocjonalne, jesteśmy chwiejni, robimy wszystko dla wszystkich, bo nie odczuwamy w ciele, co tak naprawdę się dzieje, co dana sytuacja, czy co dane zdarzenie, czy jest dla nas pozytywne, czy jest dla nas negatywne, czy da nam więcej energii, czy da nam mniej energii, tak? No jest to długi temat, ale tu po kolejnych filmikach będę tłumaczył. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania.